Cześć, zapraszamy Was na przejażdżkę. Jesteśmy właśnie przed wyjazdem z Wordu. Tutaj uważajcie na krawężnik, bo tak wygląda dość agresywnie.
Cześć, witajcie. Zabieramy ze sobą kawki i działamy.
Tak wygląda wyjazd z rzeszowskiego Word.
Cześć! Ja jestem Abecuś. Niezmiernie nam miło, że trafiłeś na kanał A B C Prawo Jazdy. Zostaw subskrypcję, by być na bieżąco z naszymi filmami.
I oczywiście patrzymy daleko do przodu. Widzimy, że będziemy zbliżać się do przejścia dla pieszych. Więc dobrze obserwujmy, co tutaj się dzieje w obrębie tego przejścia i na nim. Ale też zauważmy, jaka prędkość tutaj się pojawia. Jest ona zwiększona do siedemdziesięciu na godzinę, więc dajmy troszeczkę tego gazu.
Nie musicie mieć równo siedemdziesiąt, ale dobrze jest przekroczyć chociaż na chwilkę pięćdziesiąt, żeby pokazać, że widzieliście ten znak, reagujecie na niego, rozumiecie go.
Na najbliższym skrzyżowaniu o ruchu kierowanym sygnalizacją świetlną pojedziemy prosto.
Gdyby się nic nie odzywał egzaminator, to oznacza, że też jedziecie prosto. Jak będzie chciał gdzieś skręcać, to na pewno Wam o tym powie.
Znacznie wcześniej. I kolejna siedemdziesiątka.
I patrzymy daleko do przodu, światło zielone mamy, nie ma nikogo na jezdni, jakichś pieszych, w miarę bezpiecznie, więc staramy się trzymać tą prędkość, chyba że Wam to zielone światło ucieknie, tak jak teraz.
I zatrzymujemy się.
Tutaj bardzo często kursanci pytają, czy stoimy teraz na biegu, czy na luzie. To już wszystko zależy od Was. Jeśli dopiero się zapaliło czerwone, można chwilkę sobie postać na luzie. Ta noga od sprzęgła niech sobie odpocznie. Jak już chwilę stoimy, na przykład teraz też widzimy, że z prawej strony ruszyły pojazdy, więc na pewno nie pojedziemy, więc dalej stoimy na luzie. A jak będziemy pierwsi, to przygotujmy sobie wcześniej tą jedynkę, żeby nie opóźniać startu. Tutaj pamiętajcie, że ci za wami też by sobie chcieli przejechać na tym zielonym.
I działamy. I patrzymy, jaką mamy prędkość? Oczywiście siedemdziesiąt na godzinę.
Zacznijmy sobie od zawracania. Odcinek o zawracaniu już był u nas. Więc po takim poleceniu patrzycie w lusterko, co się dzieje. Używamy sobie kierunkowskazu i musimy zmienić pas ruchu.
I tutaj będziemy wykonywać zawracanie. Oczywiście musimy przepuścić pojazdy, które poruszają się drogą poprzeczną.
Teraz zapowiada się chwilę czekania, czy ten czas warto tutaj poświęcić na obserwację drogi. Czyli widzimy, że będzie przejście dla pieszych. Starajmy się nie zmieniać pasa przed przejściem, czyli wyjedziemy na lewy. Tutaj bardzo często osoby po zawróceniu są tak zaaferowane samym zawracaniem, że potem nie wiedzą, z jaką prędkością mogą jechać dalej. Będziemy wyjeżdżać na lewy pas. Lewy pas jest wolny, więc ruszamy. I oczywiście patrzymy sobie na znaki, żeby zauważyć, jaka tu będzie prędkość.
Oczywiście siedemdziesiąt na godzinę, ale też nie możemy zapomnieć, że w Polsce jest przecież ruch prawostronny, więc należy zmienić pas na prawy, ale nie róbmy tego na przejściu dla pieszych. Jesteśmy już poza, więc oczywiście zmieniamy pas ruchu na prawy.
Tutaj ktoś powie, że miałem kierunkowskaz na przejściu dla pieszych. Miałem oczywiście, bo mogłem go mieć. A był po to włączony, bo pokazywałem zamiar tego, co chcę zrobić. Moim zamiarem był powrót na prawy pas, więc pokazałem wszystkim kierującym, że mam zamiar wrócić na pas prawy.
I teraz będziemy wykonywać skręt w prawo.
Czyli słyszałem takie polecenie, ściągam nogę z gazu, zyskuję dużo czasu. Wjeżdżam na ten pas i dopiero na tym pasie rozpoczynam hamowanie. W międzyczasie redukcja, najpierw daję trójkę, potem dwójkę. Ja to ten przejazd pokonam na drugim biegu. Tutaj uważajcie, żebyście nie wjechali ani w krawężnik, ani nie przejechali podwójnie ciągłej linii. A przed przejazdem kolejowym pamiętajcie, zawsze należy się rozglądać.
Mam nadzieję, zauważyliśmy, że przed tym przejazdem kolejowym nie było znaku stop, więc tutaj nie jest wymagane takie stuprocentowe zatrzymanie się.
A tu głowę w dół, bo przejeżdżamy pod mostem.
Mamy tutaj zwężony odcinek. Widzimy tutaj znak, jest to znak informacyjny, który informuje nas o tym, że to my jedziemy jako pierwsi na tym zwężonym odcinku. Oczywiście pojazdy po przeciwnej stronie będą mieć znak zakazu, który wskazuje, że to oni mają zakaz wjazdu na zwężony odcinek, jeśli ktoś jest po przeciwnej stronie.
Teraz na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo. Jest znak ustąp pierwszeństwa, czy zatrzymywać się nie muszę. Ale patrzę, jest wolne z lewej, zwolniłem i od razu mogę wyjechać i rozpędzamy się.
Do pięćdziesięciu na godzinę, ponieważ widzieliśmy znak ograniczający tutaj prędkość do pięćdziesięciu.
Kiedyś, dawno, dawno temu było tak, że w nocy można było sobie zaszaleć do sześćdziesięciu, ale już tego nie ma. Na razie na trasie nic się nie dzieje ciekawego, jest droga prosta, ale bądźcie czujni. Nie wiadomo, kiedy zaraz padnie kolejne polecenie.
I teraz na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Czyli oczywiście musimy sygnalizować zamiar lewym kierunkowskazem. Widzimy, my znajdujemy się na drodze z pierwszeństwem, więc zbliżamy się do osi jezdni i musimy przepuścić pojazdy, które jadą z przeciwka. Nie ma nikogo, więc wykonujemy skręt w lewo.
I patrzymy się w kierunku jazdy, czy nie ma na przykład na tym przejściu jakichś pieszych. Teraz zadanie, które musi być zrealizowane, czyli zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego. Zawrócimy, wykorzystując infrastrukturę drogową.
Tutaj jedziemy prosto na tym skrzyżowaniu i tutaj zaraz po prawej stronie będziemy zawracać, wykorzystując infrastrukturę i oczywiście bieg wsteczny.
Zatrzymamy się tutaj przed tym znakiem z wykrzyknikiem. Używamy kierunkowskazu prawego, bieg wsteczny i jedziemy na mostek. Tu obserwujemy sobie i lusterka, tylnie i boczne szyby.
Troszeczkę mamy tutaj trudniejszą sytuację, bo zauważmy, jesteśmy na delikatnym wzniesieniu, więc warto zaciągnąć dźwignię hamulca ręcznego. Na kolejnym skrzyżowaniu pojedziemy w prawo.
Prawy kierunkowskaz i patrzymy daleko do przodu, czy już nie ma tutaj pieszych. Pieszych nie ma, więc śmiało jedziemy. Tutaj minęliśmy pierwsze przejście, ale na pewno nie ostatnie na tej drodze.
Cechą dobrego kierującego jest oczywiście umiejętność przewidywania wszelkich sytuacji.
I kolejne przejście przed nami. I oczywiście patrzymy daleko do przodu.
I jeszcze jedno przejście.
Same przejścia dzisiaj.
Teraz zbliżamy się do skrzyżowania z sygnalizacją świetlną. Zrobimy sobie tutaj skręt w lewo, więc musimy zwracać uwagę na tych jadących z przeciwka.
I oczywiście sprawdźmy, który pas służy do skrętu w lewo. Sygnalizator, który widzimy, to sygnalizator ogólny. Czyli oczywiście wjeżdżamy do środka jezdni i przepuszczamy pojazdy jadące z przeciwka.
Teraz nam poszło wyjątkowo gładko, bo nikogo nie było.
No akurat mamy czerwone, więc musieliśmy się zatrzymać i czekamy.
I, i bardzo dobrze, teraz pojedziemy jako pierwsi. To będzie można sobie popatrzeć daleko do przodu, przewidzieć sytuację. Tutaj pamiętajcie, nie zatrzymujemy się przed trójkątami, tylko dalej. Każdy ma problem, gdzie się zatrzymać. Ja zawsze podpowiadam swoim kursantom, żeby patrzyli się daleko do przodu, jak przejedzie pierwszy pojazd z naprzeciwka. Wtedy widzimy, jak zajął tor jazdy i wiemy, gdzie się mamy zatrzymać.
Sygnalizator ogólny w momencie, gdy nadaje nam sygnał zielony, on pozwala nam wjechać na skrzyżowanie, pozwala wjechać za sygnalizator, ale nie daje bezwzględnego pierwszeństwa. Dlatego też będziemy musieli przepuścić wszystkich, którzy jadą z przeciwka.
I mając zwykły, okrągły sygnalizator, pamiętajmy też, że po skręcie w lewo mogą być piesi na naszym torze jazdy, którzy też mają zielone światło. Tu jedziemy. Przede wszystkim zachowujemy zimną krew i patrzymy, którędy jadą pojazdy z przeciwka. Jeszcze jedzie jeden, to go przepuśćmy. Też widzimy, że on dał kierunkowskaz, skręca, więc możemy jechać. Pieszy opuścił przejście, nie ma kolejnych, więc jedziemy. Wiem, że to jest trudne dla niektórych, ale tu najważniejsze, znać dobrze przepisy i zachować zimną krew.
Kolejne polecenie wydamy już wcześniej, byśmy mogli się odpowiednio do niego przygotować. Będziemy wykonywać skręt w prawo, ale na skrzyżowaniu o ruchu kierowanym sygnalizacją świetlną.
Czyli patrzymy daleko do przodu, gdzie takie skrzyżowanie jest, żeby nie używać już teraz kierunkowskazu, bo do skrzyżowania z sygnalizacją świetlną jeszcze jest daleko. Myślę, że tu będzie odpowiednio już użyć kierunkowskazu.
No i oczywiście zatrzymujemy się, oczekujemy na sygnał zielony, ale też widzimy, mamy strzałkę warunkową, czyli co robimy? Zatrzymujemy się tak sto procent i zgasła.
I ruszamy, tylko pod warunkiem, że strzałka będzie dalej świecić.
No, my będziemy czekać teraz na zielone. Mamy zielone, ale zauważmy, że piesi też będą mieć zielone, więc powoli. I jak chcemy, żeby egzaminator nas pochwalił, to dodajmy teraz trochę gazu. Dlaczego? Bo mieliśmy prędkość podniesioną do siedemdziesięciu na godzinę. Wiele osób nie zauważa właśnie tego znaku.
Do siedemdziesiątki nie musicie osiągnąć, ale przynajmniej przekroczmy pięćdziesiąt.
Oczywiście ta prędkość siedemdziesiąt na godzinę obowiązuje do najbliższego skrzyżowania włącznie. A najbliższe skrzyżowanie oczywiście tutaj po prawej stronie. Więc teraz prędkość wraca do pięćdziesięciu. Na kolejnym skrzyżowaniu pojedziemy nadal prosto. Tutaj egzaminator raczej nie wyda polecenia, będzie tutaj chciał, byśmy sami podjęli decyzję.
Czyli nie dopytujcie go, co robić, nie odzywa się, jedziemy sobie prosto. Jeśli będzie chciał gdzieś skręcić, na pewno Wam o tym wcześniej i wyraźnie powie. Przejeżdżając koło autobusu, bo w ogóle przystanku, zwróćcie uwagę, co robią piesi. Skoro piesi dopiero wsiadają do autobusu, to na pewno taki autobus nie ruszy w tym momencie.
I teraz będziemy wykonywać skręt w lewo na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną.
Czyli najpierw patrzymy się w lusterko, używamy kierunkowskazu i delikatnym ruchem zmieniamy pas ruchu na lewy. Delikatnym ruchem kołem kierownicy. Tutaj po skręcie w lewo będą trzy pasy. Tu jest skrzyżowanie z flagami. Czyli jak będziemy skręcać, możemy wziąć pierwszy pas, drugi i trzeci. Tym razem weźmiemy pas drugi.
Z racji tego, że znajdujemy się w pobliżu szpitala, to też chcę zwrócić uwagę, że powinniśmy być czujni, ponieważ często tutaj pojawiają się pojazdy uprzywilejowane, szczególnie tutaj jeśli chodzi o karetki pogotowia. I przygotowujemy się. Jedynka i ruszamy.
I jedziemy.
Po skręcie w lewo zajmujemy właściwie dowolny pas ruchu, na pewno jeden z tych trzech. My zajęliśmy pas środkowy. Ale dlaczego zajęliśmy pas środkowy? Ktoś powie nam, że przecież w Polsce jest ruch prawostronny. Zajęliśmy pas środkowy, bo patrząc daleko do przodu zauważyliśmy, że pas prawy jest pasem kończącym się. Dlatego też sprytnie tutaj zajęliśmy pas środkowy.
Tutaj wystarczy patrzeć daleko do przodu i ta jazda będzie naprawdę dużo dla Was łatwiejsza. Jadąc tym pasem będę się tylko rozpędzał i zmieniał sobie biegi na większe.
Żeby było nam już łatwiej podjąć kolejne decyzje, wydamy sobie kolejne polecenie. A kolejnym poleceniem będzie wykonanie skrętu w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. I działamy.
Jest zielone, jedziemy pewnie, zdecydowanie. Ten pas się nie kończy.
Nie zapominajmy, jakie było polecenie. Będziemy na najbliższym skrzyżowaniu wykonywać skręt w prawo.
Ja tu patrzę daleko do przodu i widzę zbliżających się pieszych, więc dlatego już się nie rozpędzam. I najbliższe skrzyżowanie mamy już tutaj, więc noga z gazu, kierunkowskaz, żeby każdy wiedział, że chce skręcać. I przed skrętem patrzę daleko w kierunku jazdy i widzę przejście.
Rozglądamy się, upewniamy się i działamy dalej. Teraz będziemy oczywiście jechać prosto. No, egzaminator, powiedzmy, nie wydał nam polecenia.
I tu za chwilę będzie gorąco, także tutaj zwiększcie swoją uwagę i patrzcie na znaki. Tutaj mamy znak zakaz postoju, więc to auto sobie stanęło tylko na minutkę, ale trzeba będzie go ominąć, czyli dajmy sobie lewy kierunkowskaz i wyjeżdżamy. Po ominięciu wyłączamy kierunkowskaz i wracamy z prawym. Mamy zakaz skrętu w lewo, czyli my jedziemy prosto, nie wolno nam jechać w lewo. Bardzo często mi tutaj kursanci sami już jadą w prawo. Jak ktoś nie odzywa, czyli chce jechać prosto. Prawdopodobnie na parking, żeby zrobić tu jakieś parkowanie. Pojedźmy na parkingu w lewo i jak będzie miejsce, to zaparkujemy.
Wygląda na to, że dzisiaj nie znajdziemy tutaj miejsca parkingowego.
W tym miejscu pamiętajcie, żeby się patrzeć daleko do przodu. Tutaj na pewno egzaminator będzie milczał. W tym miejscu nie trzeba nic mówić, bo to, gdzie pojedziemy, wynika ze znaków. Bądźcie tu ostrożni. Jeśli będziecie tu pierwszy raz na egzaminie, jedźcie bardzo powoli. Zauważcie, na wprost nie ma miejsca, w prawo nie ma żadnej drogi, więc kierunkowskaz lewy i to jest jedyna słuszna opcja w tym miejscu. Mieliśmy zrobić parkowanie. Tu jest bardzo piękne miejsce, aż się prosi, żeby tu zaparkować. Zrobimy parkowanie równoległe po lewej stronie. Parkowanie równoległe, czy tak zatrzymuję się. Dajemy kierunkowskaz, żeby ten pojazd za nami wiedział, że chcemy tu zaparkować i bieg wsteczny. Teraz muszę minąć ten pojazd, który, obok którego chcę zaparkować. Jak go minęliśmy, skręcamy cały w lewo. Patrzę sobie w lusterka.
Teraz prostujemy koła. Dojeżdżam sobie do krawężnika. Ja mam troszkę ułatwienie, mam pojazd akurat z kamerą cofania, także mi tutaj podpowiada, co się dzieje za mną. Jestem bardzo blisko krawężnika, więc zaczynam kręcić cały w prawo. Tutaj po zaparkowaniu pojazd nie może utrudniać ruchu. I mając kamerę, można sobie bardzo fajnie tutaj pomóc, dojeżdżając do samego pojazdu. A, tyle wystarczy, żeby też nie miał on problemu z wyjechaniem.
Na egzaminie to parkowanie bardzo często jest nazywane kopertą przez kursantów. Tutaj, jeśli chodzi o egzamin państwowy, kopertę wykonujemy wjeżdżając tyłem, a wyjeżdżając przodem.
Czyli teraz wyjeżdżamy. Jest zaparkowane, wyjeżdżamy. Taki manewr nazywa się włączeniem do ruchu. Czyli patrzymy w prawe lusterko, jest bezpiecznie, używamy kierunkowskazu i wyjeżdżamy. I patrzymy dalej na znaki. Widzimy, że na najbliższym skrzyżowaniu będziemy mieli pierwszeństwo. Brak polecenia, czyli jedziemy prosto. Będziemy skręcać w prawo dopiero za tą białą brzozą. Teraz skręcamy w prawo, wjeżdżamy w drogę dwukierunkową. Nie śpieszcie się w tym miejscu, ono jest trudne. Patrzymy sobie, nikogo nie ma sprzeciwka, więc wyjeżdżam i od razu będziemy omijać te pojazdy, które są tu zaparkowane. Po ominięciu tych pojazdów używamy prawego kierunkowskazu, żeby wrócić na swój pas, a na tym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Tu jeszcze był znak ustąp pierwszeństwa, więc musimy się upewnić, nie ma nikogo z jednej, z drugiej i wyjeżdżamy. W tym miejscu uważajcie, żeby nie wjechać na podwójnie ciągłą linię.
Oczywiście teraz będziemy stosować się do znaków pionowych. Widzimy, mamy nie dość, że znak zakazu stop, to jeszcze nakaz jazdy w prawo za znakiem, czyli od razu dajemy prawy kierunkowskaz i zatrzymujemy się bezwzględnie.
Tu na egzaminie będzie cisza, bo ze znaków wynika, gdzie jechać. Ewentualnie powie Wam egzaminator, że proszę skręcić w drogę jednokierunkową.
Jesteśmy na drodze jednokierunkowej, a prędkość, jaka tu obowiązuje, to oczywiście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
I właśnie minęliśmy znak ostrzegawczy, że jest droga dwukierunkowa. To miejsce wygląda znajomo. Pamiętacie nasz odcinek z jednym z najtrudniejszych skrzyżowań na Księdza Jałowego? Tutaj właśnie jedziemy. Dziś pojedziemy na nim w lewo.
Od razu popatrzmy na znak. Jesteśmy na drodze podporządkowanej. No i tabliczka pod znakiem pokazuje nam przebieg drogi z pierwszeństwem przejazdu. Czyli oczywiście skręcając w lewo musimy przepuścić wszystkich, którzy są na drodze z pierwszeństwem.
Po skręcie w lewo zwracamy uwagę, czy nie ma pieszych.
Czy ktoś wie, co oznacza ten znak ostrzegawczy? Oczywiście jest to ostrzeżenie, że tu mogą pojawić się dzieci. Czyli domyślmy się, że pewnie jesteśmy w okolicy jakiejś szkoły, może przedszkola, placu zabaw, parku. I wykonujemy manewr omijania. Pamiętajmy, żeby zawsze oddalić się od takich pojazdów. Nigdy nie wiemy, czy ktoś nagle nie otworzy nam drzwi.
Kto widział znak ostrzegawczy, o czym nas tu ostrzegali?
Oczywiście o przejeździe kolejowym. Nie ma tutaj znaku stop przed przejazdem kolejowym, więc my musimy bezwzględnie się rozejrzeć w jedną, w drugą stronę, upewnić się i oczywiście śmiało jechać. Teraz patrzmy daleko, daleko do przodu, bo mamy bardzo ciekawy znak. Jest to oczywiście znak droga z pierwszeństwem przejazdu, ale też mamy tabliczkę, która pokazuje przebieg drogi z pierwszeństwem. My pojedziemy w lewo, czyli dajmy lewy kierunkowskaz i myślę, że czas nadszedł na lewoskręt.
Mamy zwykły sygnalizator okrągły i będziemy skręcać w lewo. Dużo kursantów bardzo się boi takiego skrętu w lewo na zwykłym okrągłym okrągłym świetle. Zwykle problem jest taki, gdzie się zatrzymać. Czy na pewno nie stajemy przed trójkątami, bo trójkąty są do znaków.
Warto tutaj powoli zbliżyć się do tego skrzyżowania, żebyśmy mieli szansę tutaj ocenić sytuację.
Przepuszczamy rowerzystę, a pozostali skręcają w swoje lewo, więc jedziemy śmiało. Nie ma pieszych, więc się rozpędzamy. Tutaj jeśli chodzi o powrót na prawy pas, to zależy, czy będą buspasy obowiązywać, czy nie. Dzisiaj w czasie nagrywania tego filmu nie obowiązują, więc wracam na pas prawy.
Na rondzie pojedziemy w kierunku Radom-Warszawa.
Czy to będzie, powiedzmy, trzecim zjazdem? Którzy na to mówią w lewo, czyli musimy zmienić pas na lewy. Nikogo nie ma na rondzie, więc wjeżdżamy.
Na pas wewnętrzny. No i teraz odliczamy. Pierwszy zjazd za nami, drugi zjazd za nami, więc tuż za nim dajemy prawy kierunkowskaz. Oczywiście minimalizujemy zjawisko martwego pola, zmieniamy pas na prawy i opuszczamy skrzyżowanie pasem prawym.
Przy zjeździe z ronda zwracajmy też uwagę, czy nie ma pieszych na przejściu.
I jesteśmy w obszarze zabudowanym, czyli pilnujemy się, żeby jechać pięćdziesiąt na godzinę. Nie przekraczać dozwolonej prędkości. I mamy znajomy nam budynek.
In audio.
I to już będzie koniec tej trudnej trasy. Według mnie każdy kursant, czy każdy kandydat na kierowcę powinien umieć przejechać z punktu A do punktu B taką trasą, jak dzisiaj jechaliśmy i nie popełniać błędów. Wjeżdżamy do Wordu, czyli kierunkowskaz w prawo, zwalniamy. Już teraz sobie obserwujcie, czy nie ma pieszych, rowerzystów.
Cóż, pozostało nam jedynie odebrać wynik pozytywny z naszego egzaminu.
Dzisiaj bramę mamy zamkniętą, ale na egzaminie ona będzie otwarta i wjedziemy na plac egzaminacyjny i usłyszymy werdykt egzaminu.
Oczywiście wjeżdżamy, wjeżdżamy z podniesioną głową, bo wynik na pewno będzie pozytywny.
A po zdaniu egzaminu pamiętajcie, przyjdźcie do szkoły A B C Prawo Jazdy odebrać pamiątkowy kubek. Do zobaczenia, cześć.
Ja również dziękuję za wspólną przejażdżkę i mam nadzieję do szybkiego usłyszenia.
In audio.